Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Silverek i zapraszam was na kolejny odcinek naszej serii Gothic Czas Zapłaty. I w dzisiejszym odcinku, panie i panowie, mamy kilka zadań, nareszcie! Nareszcie, dlaczego? Dlatego, że od jakiegoś czasu mieliśmy tylko zadania główne, albo pojedyncze raz na ruski rok.
Witaj.
A teraz mamy chyba z trzy albo dwa naraz, po, takie poboczne, więc wow!
Witaj.
Wow, czas zapłaty i zadania, co się dzieje. Dobra, mniejsza o to, skończmy się wygłupiać i pogadajmy sobie z Foxem.
Witaj, witaj.
Czy ma coś ciekawego? Nie, czyli pewnie ten Quentin był to naszą wtyką, jak chodzi o misję z rączką. Bo jak wiecie, no cóż, jeden tutaj z naszych towarzyszy, jak nie oglądaliście odcinka poprzedniego, to polecam obejrzeć, ma swojego koleżkę, który jest kapkę zasmucony. I okazało się, że jest zasmucony, ponieważ ktoś mu ukradł jego bardzo cenny pierścień. I dowiedzieliśmy się ostatnio, że ten cenny pierścień niedawno rączka zakopywał gdzieś przy bramie. Albo jakąś inną mm, drogą rzecz. Ale cóż, któż wie co dokładnie, nasz cel to to znaleźć, tyle wiem. I pytanie tylko jest jedno. Co do diabła oznacza gdzieś przy bramie? Przecież tutaj jest tyle miejsca. Quentin nam powiedział, że gdzieś przy bramie to zakopał, ale no właśnie gdzieś, to fajnie, że gdzieś. A gdzie? Może tam w tej takiej strefie tego magazynu jakby, może o to mu chodziło. Może o tą strefę za jego domem. To w sumie miałoby nawet więcej sensu niż się wydaje. Jak zakopałby takie coś za swoim domem. Chociaż fakt, przez to byłby podejrzany, ale kto by to w sumie znalazł? Nie oszukujmy się, jakby to nie było Lika, komu by się chciało. Może prędzej czy później Fiskowi. Albo tego Martinowi. A w sumie Fisk, Fiskowi nie chciał Martin powiedzieć, więc no cóż. To jest w ogóle skrzynia. Czy ja otwierałem wcześniej? Czy to w ogóle wcześniej była? Mam dziwne wrażenie, że nie, ale jest pusta. Więc może i faktycznie tutaj była. Do diabła, gdzie on tutaj coś by mógł zakopać? Hmm. Nie wiem jak wy, ale ja tutaj do diabła nie widzę nic, co by się jakoś tak różniło, jak tam na przykład we wcześniejszej sytuacji z zakopaniem. Pamiętasz, tam była taka tekstura na, na, na plaży, gdzie był ten cały skarb zakopiany przez Skorpiona i Pacho. A teraz nic takiego tutaj nie widzę. Żeby jakieś, jakieś miejsce się szczególnie różniło od reszty. A powiedzenie obok bramy to może oznaczać wszędzie. To może być nawet i tutaj gdzieś. W ogóle obok bramy tego obozu, czy obok innego? Więź. Hmm. Bo on powiedział, że obok bramy, a nigdzie nie było powiedziane, że obok bramy zakopał to. O, w sumie. Widział go obok bramy. Kurde, rączka. Chyba zaraz będę musiał pójść się to wydusić. Myślałem, że to trzeba gdzieś znaleźć, a to się jednak okazuje, że chyba niekoniecznie. Dobra, rączku, i słuchaj, sprawa jest prosta. Albo mówisz mi, gdzie to zakopałeś, albo twoja facjata będzie, no cóż, czyścić toaletę.
Witaj. Witaj, przyjacielu.
Podobno Martin zgubił pierścionek. Musiał być nieuważny, to się zdarza. A ty go przypadkiem nie znalazłeś? Nie wiem, o czym mówisz, spadaj! Hmm. Gdzieś go podobno zakopał, tylko kurde gdzie? Gdzie to kurde może być?
Witaj.
Do diabła. Pewnie dała się wpisóweczka. Powinienem popytać w obozie. Hmm. Quentin widział, jak Rączka opuszczał obóz z kilofem. No właśnie, ale gdzie? Hmm. Opuszczał obóz, czyli musiał wyjść tędy. I teraz pytanie. Przód, lewo, prawo? Może gdzieś przy ziemiach orków. A i ciemnie jest pod latarnią. Może w tej jaskini tutaj zaraz obok, gdzie są często kretoszczury. A sprawdzimy póki co jednak, panie wilku. Halo! Do widzenia, panie wilku. Tam niby jest kolejny, a jeszcze niech chwilowo pożyje. Może właśnie gdzieś w tej jaskini. Bo czemu nie? Ale jak widzę, tutaj też się nic nie ruszy od podłoża. A pierścień też nigdzie nie leży, więc no cóż, chyba to jednak nie ta jaskinia. Rączka, rączka. No, będę musiał przez ciebie chyba cięcie zrobić, bo tak szukanie tego na wizji przez najbliższe iks igrek zet minut mi się za bardzo nie uśmiecha. Szukanie tego w ogóle tak na ślepo mi się za bardzo nie uśmiecha. Ale cóż, skoro muś, skoro muś, to muś, nie? Skoro mus to nie dżem, ani też nie budyń tym bardziej. Dobra. A więc zrobię cięcie i poszukam tego gdzieś poza wizją, no bo już chyba wystarczająco czasu tutaj na wizji zmarnowałem, a nic, a nic nie znalazłem. No, no, jeszcze Abelek ma jakąś kwestię. Kiedy ostatnio widziałeś Martina? Kilka dni temu przechodził przez bramę, miał łuk, więc pewnie szedł na polowanie. Był sam? I tak, i nie. To znaczy? Wydaje mi się, że szedł za nim Rączka, udawał, że interesuje się czymś innym, ale ja jestem wyczulony na złodziei. Martinowi coś zginęło? Nie, nic, dzięki. Hmm. Czyli, że w obozie jeszcze możemy szukać. Tak sobie pomyślałem, że jak kurde przy bramie, to właśnie no Abel może coś widział.
Wszystko w porządku?
Bo jakoś tego przedmiotu nigdzie znaleźć nie mogę, więc sądzę, że musimy chyba jeszcze jakieś skrypty pouruchamiać. A więc poszukam kolejnych osób, które może coś widziały. A więc widzimy się za chwileczkę. Kolejna osoba. Kiedy ostatnio widziałeś Martina? Hmm, kilka dni temu wychodził ze składu. Był z nim Rączka? Niech pomyślę. Tak, szedł z przeciwnej strony i chyba potrącił Martina.
To ciekawe. Dzięki, Snaw. I w sumie skoro nie ma przy tej bramie obozu tego przedmiotu, to może jest przy drugiej? Tylko pytanie wtedy, gdzie dokładnie, bo ta druga brama tam w prawo to już do starego obozu, a w lewo to do rzeki. Hmm. Przód też do rzeki. Hmm. Hmm. Dobra, idę poszukać kolejnych osób, bo tak szukanie na wizji tego to może chwilkę zająć. No, poszukałem troszeczkę i kogo znaleźć nie mogłem, więc przyszedłem znowu do rączki. No i widzę, że mamy nową kwestię. Gdzie zakopałeś pierścień? Skąd? Nie wiem, o czym mówisz. To ciekawe, bo Quentin widział cię z kilofem i pierścionkiem, jak wychodzisz z obozu. Abel powiedział mi, że widziałeś Martina, a Snaw był... Śledziłeś Martina, a Snaw był świadkiem kradzieży pierścienia. Mów, gdzie go zakopałeś? Ja nigdy go nie oznajdziesz. To moje skarby, moje. Tu się jeszcze okaże. A wlałbym ci po raz kolejny, ale już nic nie masz, bo ci wlałem baz dwa razy w trakcie tej serii, więc de. Więc chwilowo ci zostawię. Tylko i wyłącznie kawalor mi mi dopisał malutki rachuneczek za to, więc to sensu za bardzo nie ma. Hmm, skoro to nie była tamta brama, to może będzie coś przy tej. To widzimy się za, miejmy nadzieję, że chwilę, a pewnie trochę mi zajmie szukanie tego skurczysyństwa. Bo nie pytałem się, czy nasza piracka baśń ma jakąś misję dla nas może. Angus widzę niekoniecznie. Jackiem niedawno żeśmy gadali, z Hankiem też w sumie.
Witaj.
Rodnej? Nie. Ciągle pancerz pirata za niebotyczną sumę tysiąc osiemset bryłek rudy. Dobra, idę szukać. Bożyszcze tłumów, po dość długich poszukiwaniach znalazłem ten pierdzielony sygnet. Ni diabła się nie spodziewałem, że on akurat tutaj będzie. No więc w końcu tutaj wcześniej przecież Jack siedział, no ale cóż, jakby spojrzeć w czasie, to już się wydostał stąd, więc rączka tutaj mógł zakopać swój skarb. No ale jednak. Tak nie wydaje mi się jakieś najlepsze miejsce świata, bo skoro Jack tam się dostał, to i wielu innych może. No ale cóż. Jest tutaj, jeszcze długo szukałem, znaleźliśmy. Nie ma się co przejmować. Ostrzały mi się właśnie skończyły. Wali innymi w takim razie. Nieważne, z których korzystasz. Mam nadzieję, że nie będą mi do niczego potrzebne. Na pewno nie do strzelania. Nie mam zamiaru tego użyć. Bo jak dobrze pamiętam, przy starej kopalni cały czas są jacyś strażnicy, nie? Dlaczego tam w sumie są, skoro stara kopalnia jest taka jakby troszeczkę bym powiedział, że minimalnie, no wiecie, już nieużyteczna dla Gomeza? Hmm. Może jakaś tam kopalnia odkrywkowa ciągle jest, ale... Hmm. Mi się wydaje, że tam z tej bardziej górnej warstwy kopalni to już surowce by znikły po takim czasie. Hmm, dobre pytanie.
Dlaczego jest tak mało kopalni w tej górniczej dolinie? W sumie są tylko dwie. Jakby nie wziął. No, jakaś ognistą strzałę teraz wyjąłem. W sumie jakby nie wziął, są dwie. Czyli wcześniej była jeszcze jedna tam na początku. A to jeszcze za czasów pewnie jak bariery nie było. Nie wiem, czemu tak mało jest kopalni tutaj. Aż tak mało złóż jest? Niby takie wielkie, kurde miejsce, pełne tych wszystkich bryłek. Naszymi handlować można, a tak naprawdę trochę dupa z tym. Oczywiście jak zwykle nieśmiertelne ścierwojady. Jak ktoś z was ma jakiś pomysł, czemu tak jest, poza oczywistym powodem, jakim jest, no wiadomo, wielkość świata gry, jego skala, no to cóż, to może walić śmiało. Jestem ciekaw waszych tez. A póki co, panie ścierwojadzie, proszę leżeć. Pan też już leży, bardzo dobrze. I chyba bez większych ceregieli, nawet portalem sobie wrócimy, wracamy do obozu. Co prawda za daleko nie mamy, ale to nas przeniesie. Nawet nie jestem pewien, że tak szczerze dużo bliżej tego całego Martina. Jakby nie wziął, on na brzegu stoi, więc podobny dystans do przebiegnięcia mamy. Jak nie nawet taki sam. Ale cóż, tam trzeba byłoby przejść przez rzekę, trzeba byłoby się zamoczyć niepotrzebnie. A w stroju się za fajnie nie pływa. Znalazłem złodzieja. Rączka? Tak. A to sukinsyn, jeszcze się z nim policzę. Odnalazłem pierścień. Pokaż mi go. Piękny jak zawsze, piękny i zdradziecki. Możesz go zatrzymać. Co? Tyle się nabiegałem, a ty mi go oddajesz? Nie mogę już żyć przeszłością. Sygnet za bardzo przypomina mi to, kim byłem i jak się tu znalazłem. Nie masz pojęcia, do jakich przemyśleń człowiek może dojść, wpatrując się w taflę wody. Domyślam się. W porządku, wezmę pierścień. Uważaj na siebie, Martin. Będę pamiętał, co dla mnie zrobiłeś. Bywaj, piracie.
Przepuść mnie!
Zobaczymy, że w przyszłości jakieś misje z Martinem będą. Któż to wie. Ja widzę, że misje dość rzadko są, ale powtarzają się, że się powtarzają się, nie chodzi, powtarzają się we względzie, że są takie same czy coś, tylko że no, ludzie tam zostają się powtarzają. Nie ma raczej za bardzo ludzi jednej misji w tym obozie. Ludzie jednej kwestii, ludzie jednej, jednego dialogu czy coś. Tutaj praktycznie każdy jakąś tam swoją mini fabułę ma. No dobra, miałem pójść do Fiska, tak sobie jeszcze myślę, że jakiś Gestat może jakąś misję dla mnie mieć.
Wszystko w porządku?
Nie, nie ma tak łatwo. Może Śwista, który zaburza prawa fizyki wszelakiej.
Witaj.
Koniec, też nie. Może Liv coś powie?
Witaj.
O. Pamiętam, co miałem do niego. Mam do ciebie sprawę. Czego znowu chcesz? Podobno zyskujesz rudę od Carlsona. I od razu mówię, że masz z tym natychmiast skończyć. Bo co mi zrobisz?
Po prostu walnę cię w twój pusty łeb? Chcesz się bić? Proszę bardzo! Wstawaj. Wstawaj, gostek. Nie ma czasu na leżenie.
Witaj.
Nie ma czasu na czekanie. Więc jak? Przestaniesz truć dupę Carlsonowi, czy mamy kontynuować? Niech cię szlak trafi! Dobra, przestanę wysyłać od niego rudę. A teraz wynoś się z moich oczu! osiemset bryłek to jakby nie spojrzeć, niezła fortunka, nie? Jakby nie wziął. Czy jeszcze może Barl, Barl, tak, Barl, Barl Tara ma coś ciekawego nam do powiedzenia?
Witaj, przyjacielu.
Witaj, przyjacielu. Nie, niestety nie ma. To może jeszcze Milten, no więcej, więcej opcji nie pamiętam. Bo z Snafem gadaliśmy niedawno i nie mam nic do powiedzenia ciekawego. Widzę, że dach w skakaniu odporny pro. Ale przynajmniej te, to takie małe zadaszenie nie jest. Czy tu można wskoczyć i nie przeniknąć? Można. A czy tu można wskoczyć z tej perspektywy? Również można. dwa na dziesięć, panie i panowie, dwa na dziesięć.
Witam.
Teraz tylko nie spaść.
Witaj.
Mhm. A dlaczego można w ogóle z alchemii nauczyć? A, po prostu alchemia jest tutaj plusowata. No dobra.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, Miltenie. Mam trzynaście punktów nauki. Starczy mi na pierwszy krąg, Miltenie? O, pięć punktów nauki, ale wymagania dwadzieścia maksymalnej many, hehe. Dobra. W sumie ta mana mi się i tak przyda. Podróż troszeczkę tej many. Czemu nie?
Do zobaczenia.
Na krąg już zabraknie. No ale cóż, mana przynajmniej jest. Hop, siup. Dobra. I teraz co jeszcze mam zrobić? No mogę sobie wyżej pójść dać tą misję. Na dwie misje mam dodania, więc okej. Mamy co do roboty. Pierwszy raz od dawien dawna mamy coś do roboty poza misją główną. Kureczaki pieczone. Normalnie w żadnym Gothicu bym się o to jakoś tak... Nie, nie spodziewałbym się, że to powiem, a tutaj jakoś tak właśnie te misje poboczne jakoś tak bardzo idą z misjami głównymi, co w sumie ma też swoje plusy, bo nas jednak przymusza do fabuły głównej, a nie jak na przykład w serii The Elder Scrolls.
Wszystko w porządku? Wszystko w porządku?
A, wyrusz na główną misję, mija czterysta godzin gry, nie ruszyłeś nawet drugiej misji głównego wątku, bo po pierwszej dali ci eksplorować świat. <laughs> Smutne, ale prawdziwe. I po sprawie. Co z tym pancerzem?
Wielkie dzięki! Naprawdę nie wiesz, jak bardzo jestem ci wdzięczny. A co do pancerza, przyjdź za kilka dni. Wtedy będzie gotowy. Ciekawe, czy będzie nareszcie lepszy od mojego aktualnego. Ten mój aktualny nie był broniony przez królewskiego trolla, więc niekoniecznie musi być od niego lepszy. Chociaż jak mówię, ten pancerz nie wygląda mi na jakoś szczególnie pancerzowaty. Dobra, druga misja teraz dla Fiska, tak? Dobra. Fisk. Czas paragon fiskalny, żebym ci wystawił. sto bryłek rudy, bo jak nie, to wpierdziel. Znając życie, Fisk będzie chciał się jeszcze jakoś tutaj... No diabła. Będzie chciał się jakoś wycwanić. Muszę naokoło iść, niech to licho strzeli. Rick, jesteś zbyt bardzo odrzutowym człowiekiem, panie. Proszę, powolutku, powolutku. Czasem to bieganie jednak jest dość wkurzające. Zwłaszcza na takich ciasnych zakrętach. I ostrych.
Witaj, przyjacielu. Witaj, przyjacielu.
Słuchaj, Riskuś. Martin wrócił do żywych. O to mi właśnie chodziło. To twoja ruda. Należy ci się. Tak też uważam. Bywaj. Ciekawe, czy w ogóle ten pierścień, który nam dała, jest do czegoś przydatny? Chyba nie. Bo aktualnie noszę pierścień niezwyciężoności i pierścień mocy. Pierścień mocy chyba już nie jest mi zbytnio potrzebny do szczęścia, tak szczerze. Hmm, ja też nie mam jakiegoś innego super dobrego. Mam tylko na magię i ogień i na pociski. Ech, może zostanę przy tych pięciu siły. Zawsze więcej potencjalnych obrażeń. Szczerze. Dobra, panie i panowie. Kurczę, nie mamy chyba że aktualnie znowu co robić. Możemy tylko misję główną wykonać.
Witaj.
A ja jeszcze cały czas, no nie przeczytałem komentarzy związanych z tym, czy mam być tym magikiem, czy wojownikiem.
Witaj.
Znaczy w sumie już pewnie teraz są, ponieważ ten filmik, który był z tym, wrzuciłem już tak z trzy i pół godziny temu. Ale no cóż, tak, tak, jeszcze nie czytałem komentarzy, bo cały czas nagrywam, więc, więc tak trochę ciężko. Za bardzo sobie przerw nie robiłem w tym nagrywaniu od jakiegoś czasu.
Możesz.
No dobra, wiecie co? Kurczę, w takim razie chyba zakończę w tym momencie, ponieważ będą się te komentarze poczytać i tak dalej. No i w kolejnym odcinku zadecydujemy sobie, czy będziemy magiem, czy wojownikiem. Zobaczymy. A więc ludziska, w ramach tego, że niektóre odcinki były dłuższe, ten będzie wyjątkowo krótszy. Jak się podobało, pamiętajcie o łapce w górę i zapraszam was już bardzo prędko na odcinek kolejny, w którym to ruszymy naszą ścieżką rozwoju. Ścieżką zdrowia. Mniejsza o to. Do następnego razu. Pamiętaj o ocenie. Pa, pa.